Drodzy rodzice, oto trzy elementy ubrań szkolnych, których warto unikać z perspektywy nauczyciela szkoły podstawowej. Po pierwsze, paski z klamrą typu D-ring. Wiem, że są super urocze, ale małe dzieci nie mają pojęcia, jak ich używać. Będą je zaciskać tak mocno, że nie będą mogły ich zdjąć i może dojść do wpadki albo pójdą do łazienki, ale już nigdy nie będą w stanie zapiąć paska z powrotem. Po drugie, koszulki zmieniające kolor, gdzie cekiny można przewracać w górę i w dół. Wiem, że są naprawdę fajne, ale w rzeczywistości każde dziecko w klasie podejdzie do waszego dziecka i będzie chciało przewracać te cekiny, co oznacza, że w pewnym momencie każda ręka w klasie będzie dotykać koszulki waszego dziecka. To trochę dziwne. W imieniu każdego pracownika szkoły państwa dziecka błagam, nie zakładajcie im butów sznurowanych, jeśli nie umieją jeszcze zawiązywać sznurowadeł. Poczekajcie, aż nauczą się je wiązać i na razie wybierzcie inne opcje.